Witam was w moim nowym odcinku, wy moje kochane My Little Ponies. Pobrałem nową grę. Jej! Nazywa się Chipper and Sons Lumber Co. Deluxe! Kupiłem za dwieście dyszek. Oczywiście żartuję. Aha. Zabawny śmiech. Zabawny żart. Żart tak zabawny, że rozwali mi mózg. Obmyśliłem go w sekundę. Tak. Nie interesujcie się tym. To zawsze jest. Well, little tyke, the day has come. No, not the, the beginning of summer or you coming, or your coming of age, but me throwing you out on your career. By the time I was your age, I was out building dams, cutting trees and blowing up termite mounds. The war with the termites has scared us all. Famine, disease, death. None of those things have happened, but it still sounds pretty awful, doesn't it? It might happen even matter where to hit, so never trust a termite. They might have a matter. Nic nie interesuje. Akre i... A! Pobrałem grę z Game Jolta. Yy, aby mi się spodobała. Taski. Why don't you try finding a tree and chop it down? Use D A and D keys to move. Wow. <gasps> Rąb, rąb, rąb. Rąb. Rąb mi drewno. Au.
Lumberbot. Pięć lumbera potrzebuję. Chyba moja postać jest tak inteligentna i potrafi go zniszczyć to drewno. Tak. Jak się rąbie drewno? Welcome back, kiddo. If you bring me the wood that you gather, then I'll make it into lumber for you. Dzięki. Ja P D. Czy jest wersja... Małe coś mnie atakuje. Grapes. Kocham grapes. Richwood, tak? Richwood? Czy to drewno? Nie, redwood. Czerwone drewno. Dziwne drewno. Przemień mi moje... Great job, Pike. I knew you could do it. Eee, co mnie to interesuje? Jedno akre dostałem i plans. Ej, ale szkoda, że nie mogę sobie zrobić... Eee, eee, chuj. Lumberbot. Lumberbot dwa zero. Sturdy Lumber. River Pond. River Pond. Stylish Palm. Palm bark, palm grass, palm branch. Coconut. Potrzebuję każdego typu drewna. Żeby zrobić Lumberbota trzy zero. Będzie mi w zasadzie stworzył każde drewno, to więc opłaca się. Wow, ale ładny. You're a big boy! Nie jestem big boyem, bo oglądam My Little Pony. Wow, Richwood! Jestem teraz boga... A!
A! Thanks, bones on my head! Bones, bones, bones! Barabida, bonsi, barabida. Bonsi! Ach, ja! Masz bonser. Ach. Robię rekord! dwa tysiące! Aaaa! Nie wychodzę. Nie są kogoś. Mechanizm powinien tutaj. Tak! Ty. Don't you hate it when you get sand up between your tentacles? Hey, what's this? Smelly boo. Potrzebuję... Mogę sobie normalnie pochodzić. Umierajcie! YouTube, ja tylko żartuję, że niech umierają. To tylko żart. Dzięki w kopercie. Bardzo mało miejsca. A!
Co pan Sławek? Kogoś ciekawego
Czekajcie. A, osiem.